Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Pepe, a ja witam was w kolejnym odcinku z gry Half-Life. Przed chwilą się tutaj zalogowałem i zabiłem już dwa prądowce. Dobra, tak się znikąd pojawiły, więc zbierajmy, co tutaj możemy może. Dobra. Coś mam jakieś takie dziwne ścinki podczas nagrywania tego, nie wiem dlaczego. Mam nadzieję, że podczas nagrania nie będzie tego widać, no ale dobra. Najważniejsze jest przeżyć.
Target range time is gonna pay off today.
Spoko. Gdzie mamy iść teraz, bo nawet nie pamiętam. Gdzieś tutaj może? Aha, tu jest ten magazynek z bronią, do którego musimy się dostać. A, iść musimy tutaj, dobra, tak więc już wszystko pamiętam, dobra. Tu jest zamknięte. Czyli musimy iść tędy. Nic tutaj na mnie nie spadnie? Nic, dobra. Wszystko pozabijane już. Loading i co tutaj na mnie czeka? Nie dobra. Uuu, dwa zombiaki aż. Dobra, nie będziemy się z nimi caskać. Coś tutaj mogę użyć? Chyba nie. Dobra, uleczymy się trochę i nadal coś mi tak ścina, nie wiem dlaczego. Wcześniej mi tak nie ścinało, gdy grałem. Podejrzana sprawa. No ale dobra. Dobra, pamiętam ten odcinek gry. Tutaj żadnego zombiaka chyba nie będzie, ale będą headcraby właśnie. Wow, foka. No, ale dużo naboi zżarła. Jest tutaj coś poza tym? Jakieś headcraby może? Chyba nie. Ale tutaj będzie coś ciekawego. Tutaj trzeba się dostać, tak więc. Wow, kolejna foka. Ale ja mam dla niej prezent. O, co ona robi? Śmieszna foka. Chyba kogoś zabiła.
Wouldn't you like to get one of those samples under a microscope?
To nie jest nic dobrego, no ale dobra. Czy przypadkiem granat nie powinien wybuchnąć w ręce właśnie? Tak się właśnie dziwiłem, dlaczego mi nie wybucha w ręce tak długo? Wow, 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 zaraz zginę.
Lacerations detected.
Dobra, padła. A ja mam tylko 4 HP. A, to ciekawe, ciekawie się zaczął ten odcinek już mi się podoba. Mimo że mam te ścinki, to już mi się podoba. Dobra. Zbieramy granaty. Gdzie są te headcraby? Chciałbym je zabić. Dobra, jeden zginął. I tak.
Brakuje mi jeszcze jednego. Ło! Ło, coś słyszałem. Gdzie on tutaj śmiga sobie? Dobra, słuchajcie, olejemy go. Tylko przydałoby się wyleczyć, słuchajcie, on... Ten terminal do leczenia był gdzieś w pobliżu chyba. Nie mogę już się wrócić, cholera jasna.
Fine. You look terrible.
Dobra.
Hold still.
Aha, czyli to mogę zamknąć. Nie wiem z jakiego powodu, ale to nie jest istotne.
It appears that you need medical attention right away. Let's try this.
O, możesz mnie uleczyć?
Allow me to treat that injury.
O, dzięki. Spoko, uleczył mnie. Świetnie. Dobra, tu jest jakiś wentyl.
This is as far as I go.
Z pewnością nie musimy iść. Aha, reagujesz na to, spoko. Ej!
Lacerations detected.
Cholera, a znowu mam mało życia.
Vital signs.
To niewiele mi dało tak naprawdę. Chyba że tutaj miałem iść i nie schodzić z tego, tak. Też mi się tak wydaje. Dawno w tą grę nie grałem, więc gdybym miał takie ścinki, to przepraszam. Dobra. Gordon jest trochę szybki. I tutaj będzie sekwencja skakania. Nie wiem, czy to skakanie mi wyjdzie do końca, bo ten Gordon właśnie tak szybko się porusza i to nie jest nic dobrego. Dobra. Spieprzyłem, bo to trzeba uruchomić najpierw. Jestem idiotą. Dobra, i to sobie będzie tak latało w tej z powrotem. I dopiero teraz mogę iść i... Możesz mnie uleczyć?
Don't worry. I am a doctor.
Don't worry, I am the doctor, spoko. Możesz mnie uleczyć jeszcze raz, tak trochę do pełna?
I'm slowing you down, am I? Glad to oblige a fellow scientist.
Chyba nie możesz, dobra, tak więc 44 punkty życia będą musiały mi wystarczyć na razie.
You're going to have to leave me here.
O, prawie spadłem. Ten Gordon naprawdę jakiś taki strasznie szybki jest w tym Half-Life'ie. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy to jest źle, raczej troszeczkę źle. No dobra. Najważniejsze jest to, że musimy tutaj się dostać i się udało. Na szczęście to nie było zbyt trudne. I teraz musimy się dostać do tego drugiego wentylu. No. Wszedłem. Wow, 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 wow. Headcrab. Okej, to już wiemy. Tutaj jest jakaś amunicja, trochę pancerza. Przeładujmy i zobaczymy, co nas tutaj czeka. Uuu, co to jest? Jakieś...
Ja to pamiętam. I tutaj pamiętam, o ile się nie mylę, miałem problem z przejściem tego etapu małego. No ale dobra. Najpierw musimy to pozbierać. O, co to jeszcze jest ciekawego? Chyba nic. Tu jest pancerz jeszcze jest. Dobra, możemy go podnieść bez utraty amunicji. I chyba nic więcej, co? Dobra, to tak. Wchodzimy tutaj i prawdopodobnie musimy to zniszczyć. Możemy użyć łomu, byłoby lepiej. Nie będziemy tracić amunicji. Dobra, jesteśmy teraz tu, tu, tu. A, to nie było takie trudne, dobra. Coś mi się chyba przewidziało, albo przesłyszało. Cokolwiek. Oj, to wygląda podejrzanie. No dobra, chodźmy. Headcrabik w szybie. Standard. Coś tu jest? Loading jest, czyli idziemy w dobrym kierunku. To jest najważniejsze. O!
A failure of this magnitude is extremely...
Barney, coś ci się stało.
Don't count on the cavalry finding us down here. Head for the surface.
What the fuck is this?
Elevators are out of order, but we can still climb.
Dobra, zginął. Okej. Nadal jesteśmy w opcji tej takiej nieoficerskiej, tylko official, czyli biuro. Nie lubię tego. Wolałbym już się przenieść gdzieś w inną część mapy, ale nieważne, dobra.
Yeah, let me take care of that wound for you.
No. Aha, dobra, możesz mnie uleczyć, tak? Dobra, to
What? Have I been that much of a burden? Oh, this should make you feel better.
ulecz mnie. Dziękuję bardzo.
Okay, I'll cover you.
Czyli tak, prawdopodobnie musimy iść na górę. Mhm, musimy iść na górę, dobra, tak więc lecimy na Szczecin. Tutaj nie będzie tego działka przypadkiem gdzieś? Wow, działka nie będzie, ale będzie ten cholerny headcrab. Dobra, niech te NPC sobie tam zostaną, nie będzie... Niech się już nie ciągają za mną. Tutaj mamy co? G-Man, wow, zapomniałem o tobie, dzień dobry. Spoko, uciekaj sobie. Problem jest taki, że chciałem się dostać do tego składziku z bronią, pamiętacie? Ten składzik był gdzieś... Właśnie gdzie?
Well, there goes our grant money.
Rusz się, człowieku, chcę przejść.
Yes, I don't suppose you'd reconsider.
I'll stay here and guard this area.
No, mów, mów, mów. Bo zaraz cię zabiję.
Roger that. Let's run like hell.
Dobra, spieprzaj. Nie mam czasu na zabawę z tobą. A ty uciekaj. Chciałem to otworzyć, ale jak to zrobić? Nie wiem, tutaj trzeba się dostać jakimś szybem wentylacyjnym, o ile się nie mylę. No bo innej opcji po prostu nie ma i nie widzę.
Oh dear!
Yeah, we might stand a better chance if we team up.
Może tędy? O, proszę, patrzcie. Ale bym przegapił. No to świetnie, dobra. I co teraz? Teraz tędy i musimy... Aha, dobra, to jest wiadome. Dobra, teraz tu i... Jesteśmy prawie, że na miejscu. Czekajcie, czy to mnie zabije? Nie, dla pewności przeskoczyłem. Wow, dwa headcraby. Gdzie jest ten drugi? Aha, utknął. Spoko. A my powinniśmy być już w tym pokoiku gdzieś tutaj. Ale idziemy dalej, dobra, idziemy dalej. Chyba że nie, no tam nie przejdziemy na pewno. Gdzie nas to zaprowadzi do cholery jasnej? Jejku. Ja nie wiesz, gdzie ja jestem. Tu jest ten Barney cały. Skąd on się tutaj wziął? Aha, to jest ten, dobra. Wow, wow, wow. Co to za rzeczy się tutaj dzieją niedobre? Ale Barney sobie chyba poradzi, co?
Got one.
Latarka, latarka tutaj. Gdzie my idziemy tymi szybami? Nie mam pojęcia zielonego. Proszę państwa, ale dobra. Tu już chyba ta podłoga się zawali, mam wrażenie. A może i nie? A może i tak. Chyba dobrze trafiłem, co? Dobrze trafiłem, świetnie. No, czyli było warto. Chyba było warto, bo tutaj jeszcze mamy terminal z życiem, więc można się wyleczyć trochę. No, to było na tyle. A tak dla zasady trzeba byłoby to podnieść. Dobra, wszystko się zgadza, możemy wyjść. Chyba że nie możemy wyjść. What the fuck is this? To jak mam z tego pokoju wyjść? O, to jest dziwne. Aha, dobra, spoko, po prostu otworzyć drzwi. Wcześniej coś nie mogłem.
I'm leaving now.
Teraz tak. Ten przede mną ucieka, bo zabiłem jednego strażnika, Barneya, ale nieważne. Niech ucieka. Tutaj jest zombie, czyli dobra. Przyszliśmy w dobre miejsce. Wow, ale Matrix.
Freeman.
Co ty robisz?
Thought you.
Wow, biedny zombie. Okej.
I predicted all of this. With my brains and your brawn, we'll make an excellent team.
Dokładnie, twój mózg i moja broń? Chyba dobrze usłyszałem, mogą zrobić niesamowity
I'm going to stay here and wait for my colleagues.
team. Dobra, nic tutaj nie mogę otworzyć? Nie mogę tego zniszczyć? Nie mogę, dobra. Ach, te marnowanie amunicji. Piękne.
Lead the way.
Mogę tutaj wejść? Mogę, dobra. Co ja tutaj znajdę? Nic niestety.
You're going to have to leave me.
Here, Gordon.
Dobra, spoko. I teraz tak. Stąd wyskoczył zombie, ale to mnie chyba na razie nie interesuje. Tutaj jest jakaś winda, która... Wow, niestety nie działa. Uuu, ziomek, chyba spadniesz, co? Przykro mi. Guzik nie działa. I co mam teraz robić? Pytanie za 100 punktów. Prawdopodobnie skoczyć na tamtą drabinę. O, udało się, dobra. Oj, niestety chyba spadniesz, co? Tak mi przykro. Gdybyś tylko więcej chodził na WF zamiast na biologię, fizykę i chemię. Ajajaj. No cóż, bywa i tak. Teraz tak, musimy wejść tutaj, to jest jedyna opcja. Dobra, to nie było trudne. Tutaj jest winda i co my mamy zrobić dalej? Zapewne wejść tutaj. Wow, gdzie ja jestem? Obstawiam, że ta winda mnie gdzieś zaprowadzi. Okej, już dojechaliśmy na miejsce, świetnie. Wiem, gdzie jestem.
For God's sake, open the silo door! They're coming for us! It's our only way out!
Uuu. Niestety nie mogę go zabić. Jaka szkoda. Co się dzieje? Co się dzieje? Ludzie. Ja się nie wiem, co się dzieje. Tutaj wy gadacie jakieś głupoty? Czy ktoś idzie po nas? No dobra, ja będę robił swoje po prostu. Chyba to nas najbardziej interesuje. Tutaj są jakieś... Tutaj musimy się w ogóle dostać na pewno. Tylko że tutaj jest zamknięte. Musimy iść naokoło jakoś. Ale jak? Nie wiem. Jak gdy przejdę przez tymi laserami, to one się uruchomią. Nie mogę tego zniszczyć, więc będzie lipa. Trzeba będzie się zmierzyć z tamtymi wieżyczkami, które tam stoją. Wow, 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 strzela do mnie już. Cholerny dziad. Dobra, zniszczyłem ją z daleka. Świetnie. Ale z pewnością została jeszcze jedna, więc... Gdzie ona będzie? Wow, headcrab. I już po headcrabie. Wow, drugi. I też po nim. Uuu. Co to takiego? M4? Zmienili modele, świetnie, bo wcześniej to było... Wcześniej to było ten, taki karabinek szturmowy krótki, coś ala MP5. Ale widzę, że teraz Valve zmieniło to na taką M4, bardzo mi się to podoba i to jest w ogóle ciekawa sprawa. Nie mamy granatów, no dobra, spoko. Łom zmienili, to zmienili, ciekawe, co jeszcze zmienili? Ta skrzynka wybuchnie, więc odejdę od niej. Tak samo ta.
Nawet dźwięk wybuchu, to znaczy nie wybuchu, tylko dźwięk strzelania z tego zmienili. No proszę, więc się postarali. Nie dość, że nowe modele, to jeszcze nowe dźwięki. Świetnie, Valve. Tak trzymać. Dobra, teraz mam tyle broni, że już nie wiem, co mam robić. Dobra. Aha. Tego muszę chyba użyć. Oj, słyszę żołnierzy. Nie lubię z nimi walczyć zbytnio, no ale dobra. Tutaj mamy minę laserową. Albo jak kto woli. Miny laserowe to były na serwerach Zombie Plague. Czy jakoś tak. To są te czujniki ruchu. I przydałoby się przeskoczyć nad tym. O cholera, tutaj chyba nie przeskoczymy i nawet nie przejdziemy, mam wrażenie. Dlatego też najlepszą opcją byłoby zniszczenie tego, ale nie wiem, jak duży ma zasięg wybuchu to gówno, więc zapiszemy grę może. Dobra. No całkiem duży, ale jak stoimy kilka metrów od tego, to dostaniemy małe obrażenia na szczęście. Teraz tak, postrzelamy sobie z tej M4. Tego karabinku szturmowego, powiedzmy. Ojej, co się tam niedobrego dzieje? Oni idą po mnie. No całkiem fajne, tylko że największy problem tego jest taki, że amunicja się marnuje dosyć szybko, bo wiadomo, to strzela takim strumieniem to ciężka sprawa, ale bardzo fajnie, że ma przynajmniej 50 amunicji, a nie na przykład 30. Tu się możemy uleczyć nawet. No dobra. Tutaj jest terminal, więc nie będziemy się bawić. Co my tutaj mamy? Jakieś tam bronie leżą w ogóle. Mogę tutaj wejść? Nie mogę, zamknięte. A tędy jakoś mogę? Chyba też nie. Tu jest jakiś szyb wentylacyjny w ogóle, pewnie niedługo z niego skorzystamy. O! Wybuchowe skrzynki to z pewnością do czegoś prowadzi. Te wieżyczki mogę zniszczyć, tak bez tego już. Tylko że może czekajcie. Rzucimy tam granata, bo już tych granatów mamy bardzo dużo. No, dwie zniszczyłem, świetnie. Wow. Dobra. Teraz tak. Te skrzynie chyba powinniśmy zniszczyć, znaczy te skrzynie. Uuu, kolejna wieżyczka tutaj jest, dobra, trzeba będzie uważać, żeby jej nie uruchomić przypadkowo. I tu jest jeszcze jedna, o kurde. Zniszczymy ją.
A, ta już się uruchomiła, no to ciekawa sprawa. Dobra, mała rzeź. Nie wiem, dlaczego te drzwi można użyć, znaczy w jakim celu można byłoby je użyć, no ale dobra, skoro można, to uruchommy je. Tutaj pewnie będą kolejne wieżyczki gdzieś. Z pewnością będą. I tutaj mamy... Uuu, się narobiło. O, naukowiec nie zginął, świetnie. Tutaj będą żołnierze, o ile się nie mylę, gdzieś niedługo. A tutaj mamy G-Mana, którego, by the way, mogliśmy nacelować. Bardzo ciekawe.